Samorząd województwa, przygotowując się do nowego okresu programowania funduszy unijnych, zadał sobie następujące pytania. Jaki jest stopień innowacyjności województwa kujawsko-pomorskiego oraz jak kształtują się czynniki wpływające na innowacyjność regionu? Odpowiedzi na te pytania wyznaczyły punkty wyjścia do opracowania zaktualizowanej regionalnej strategii innowacji województwa kujawsko-pomorskiego na lata 2014-2020. Strategia ta jest kompleksowa, uwzględnia najważniejsze potrzeby rozwoju innowacyjności w naszym regionie, jego specjalizacje i potencjały. Jej cele i działania dotyczą najważniejszych dziedzin życia społeczno-gospodarczego, które decydują o innowacyjności, edukacji, nauki i gospodarki. Radykalny wzrost innowacyjności połączony z modernizacją i poprawą efektywności w tych właśnie dziedzinach oddziaływania strategii jest w stanie zapewnić wysoką konkurencyjność naszego regionu, m.in. w zakresie inteligentnych specjalizacji. W obszarze edukacji zauważamy niski odsetek osób z wyższym wykształceniem, szczególnie w dziedzinie nauk ścisłych i technicznych, niedostosowanie kształcenia zawodowego do potrzeb gospodarki innowacyjnej oraz emigrację młodzieży poza region. Problemem sfery naukowej są w szczególności niewystarczające nakłady na działalność badawczo-rozwojową, także w przeliczeniu na jednego mieszkańca, oraz małe ilości wdrożeń nowatorskich rozwiązań, patentów czy licencji. Blokadą dla gospodarki jest niska innowacyjność, która dotyczy głównie sektora małych i średnich przedsiębiorstw, jak również niedostateczne nakłady na działalność badawczo-rozwojową w firmach. Ogólnym problemem jest brak współpracy i słabe powiązania sieciowe zarówno poszczególnych sektorów wewnętrznie, jak i pomiędzy sferami nauki, gospodarki i edukacji, a także niedostosowanie kształcenia zawodowego i zaplecza naukowego do potrzeb przedsiębiorców. Co trzeba zrobić, by rozwiązać te problemy? Kluczowe jest wdrażanie celów i działań zaplanowanych w strategii w oparciu o zasady kompleksowości i systemowości, konkretyzacji działań i koncentracji interwencji, a ponadto uwzględnienia kreatywności i wykorzystania zasobów kulturowych, które wpłyną mobilizująco na współpracę pomiędzy sferami edukacji, nauki i gospodarki. Rozwój innowacyjnej edukacji obejmować ma wszystkie poziomy, począwszy od podstawowego, poprzez gimnazja, szkoły ponadgimnazjalne, zawodowe i ogólne, aż po kształcenie wyższe, od przedszkola do doktora. Zadaniem wszystkich szkół, niezależnie od typu czy poziomu placówki, powinno być kształtowanie oraz promowanie wśród dzieci i młodzieży postaw kreatywnych i innowacyjnych. Niezbędne jest podniesienie jakości nauczania, cyfryzacja edukacji oraz wprowadzenie nauczania doświadczalnego, czyli zaawansowanych zajęć praktyczno-techniczno-laboratoryjnych. Zwiększy to zainteresowanie naukami technicznymi i ścisłymi już od najmłodszych lat.
Okresowe badanie zapotrzebowania na wykwalifikowane kadry pozwoli dostosować kierunki kształcenia w szkołach zawodowych, a dodatkowo sprofilować i doposażyć je tak, by odpowiadały na potrzeby nowoczesnej gospodarki z uwzględnieniem inteligentnych specjalizacji. Ważnym elementem zmian powinno być przede wszystkim zwiększenie liczby absolwentów kierunków ścisłych i technicznych, wdrożenie programów praktyk i staży dla studentów i absolwentów oraz wsparcie kształcenia wysoko wykwalifikowanych kadr dla innowacyjnych przedsiębiorstw. Ukształtowanie sektora naukowego jako efektywnego zaplecza innowacyjnej gospodarki możliwe będzie dzięki rozbudowie i modernizacji wyposażenia bazy naukowo-badawczej, świadczącej usługi dla regionalnego przemysłu, a także wdrożeniu systemowej współpracy uczelni regionu z przemysłem. Najważniejszym zadaniem będzie utworzenie na uczelniach regionu tzw. brokera innowacji, jednostki koordynującej badania prowadzone na uczelniach, rozwój kierunków naukowych i kadry oraz identyfikującej możliwości komercjalizacji i transferu technologii. Istotne jest również kształtowanie specjalizacji naukowych regionu w zakresie wysoko zaawansowanych badań naukowych na poziomie europejskim i światowym. Proces budowania nowoczesnej regionalnej gospodarki opartej na wiedzy polegać będzie w dużej mierze na rozwijaniu innowacyjności firm poprzez działalność badawczą i prace rozwojowe, w tym w szczególności mikro i małych przedsiębiorstw, firm typu spin-off, spin-out czy start-upu. Niezbędnym elementem systemu jest także tworzenie powiązań sieciowych i międzynarodowych w celu zacieśnienia współpracy między podmiotami gospodarczymi, stworzenia im możliwości konkurowania w skali globalnej, rozwijania eksportu nowych, innowacyjnych produktów i podejmowania inwestycji zagranicznych. Duży nacisk położony będzie na zintensyfikowanie oddziaływania regionalnej sieci instytucji otoczenia biznesu, a także wsparcie poprzez usługi doradcze oferowane w obszarze transferu technologii i innowacyjności, internacjonalizacji przedsiębiorstw oraz cyfryzacji gospodarki. Cel ten realizowany będzie również poprzez rozwój parków przemysłowych, technologicznych i inkubatorów przedsiębiorczości, a ponadto przez wzmocnienie regionalnej sfery instrumentów inżynierii finansowej i innowacyjnej administracji publicznej. Wszystkie te podmioty działające w obszarze edukacji, nauki i gospodarki będą działać sprawniej i lepiej się komunikować, gdy zapewnimy im powszechny dostęp do superszybkiej sieci internetowej. To właśnie główny cel koperty cyfrowej. Osiągnięcie go zapewnią rozwój infrastruktury sieci internet oraz stopniowe przekształcenie tradycyjnej gospodarki w innowacyjną gospodarkę cyfrową, opartą na badaniach IT i zaawansowanych aplikacjach informatycznych. Wzrost innowacyjności regionu będzie realizowany poprzez rozwój tzw. inteligentnych specjalizacji. Kluczowym warunkiem ich wyboru jest połączenie silnego potencjału gospodarczego w danej dziedzinie z zaawansowanymi badaniami prowadzonymi na poziomie europejskim i światowym.
Najkorzystniejsze obszary, na których powinno skupiać się wsparcie, to najlepsza bezpieczna żywność, przetwórstwo, nawozy i opakowania od pola do stołu, medycyna, nauki medyczne oraz turystyka zdrowotna, motoryzacja, urządzenia transportowe i automatyka przemysłowa, narzędzia, formy wtryskowe, wyroby z tworzyw sztucznych, przetwarzanie informacji, multimedia, programowanie, a także usługi ICT. Biointeligentna specjalizacja, potencjał naturalny, środowisko i energetyka. Transport, logistyka oraz handel, szlaki wodne oraz lądowe. Dziedzictwo kulturowe, sztuka, a także przemysły kreatywne. Do jakich rezultatów dążymy? Wynikiem wprowadzonych zmian będzie rozwinięty, nowoczesny i elastycznie dostosowujący się do potrzeb otoczenia system edukacji, obejmujący wszystkie poziomy nauczania i skutecznie kształtujący proinnowacyjne postawy społeczne. Sektor nauki stanowić będzie efektywne zaplecze innowacyjnej gospodarki regionalnej, szczególnie w obszarach jej specjalizacji. Jednocześnie region ma szansę stać się ośrodkiem wysoko zaawansowanych badań naukowych. Innowacyjna gospodarka będzie funkcjonować w oparciu o powiązania sieciowe, bazując na wiedzy i powszechnie wykorzystując efekty cyfryzacji. Efektywne eksploatowanie zasobów kulturowych, historycznych czy artystycznych pozwoli na rozwój tzw. przemysłów kreatywnych i podejmowanie przez nie nowatorskich, niekonwencjonalnych przedsięwzięć, kształtujących nową, powszechnie rozpoznawalną markę regionu. Wszystkie kluczowe dziedziny skorzystają na wprowadzeniu systemowej współpracy. Wdrożenie regionalnej strategii innowacji daje wielką szansę na cywilizacyjny skok całego województwa i zajęcie miejsca w pierwszej piątce najbardziej innowacyjnych regionów w Polsce.